Centurion wita Was serdecznie na swoim kanale. W kolejnym odcinku. Z tej strony jestem ja. <clears throat> A z tamtej strony jesteście Wy. Bla, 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 bla. I cóż, my tutaj mamy. Mamy herbatkę, słuchajcie, do wypicia i gadkę do opowiedzenia. Czyli pogadanka, krótko mówiąc. O czym miała być ta pogadanka? Czy ja coś wspominałem w zeszłym filmie? Nie, nie wspominałem. Słuchajcie, dobrą mam pamięć. Pogadanka, temat to, no zresztą już wiecie z opisu. Tak technicznie to powiem, że korci mnie zrobić tak, żeby poczekać dzień lub dwa, a dopiero potem zmienić tytuł filmu. To byłby taki ruch z mojej strony obliczony na wykorzystanie ciekawości ludzkiej w celu przyciągnięcia widza. No i w serialach gdzieś tam robią coś takiego, że robią jakiś moment dramatyczny, a potem gdzieś tam w następnym odcinku, ale dobra, mniejsza z tym. Dzisiejszy temat, słuchajcie, to wytrwałość. Czym jest wytrwałość? Co to takiego? Kim jest wytrwały człowiek? Czyli wytrwałość. Kim jest wytrwały człowiek i jak wytrwałość można przejawiać w codziennym postępowaniu naszym? Jak można na przykład uczyć wytrwałości drugich? No i w ogóle do czego jest nam potrzebna wytrwałość? Albo na przykład, czy wytrwałość jest czymś, co pojawiło się w jakimś czasie jako coś potrzebnego? No bo na przykład parasol to jest coś takiego, co jest nam potrzebne, kiedy pada deszcz, prawda? Czyli z konieczności stajemy się właścicielami parasola.
Czyli możemy sobie już pierwszą rzecz ustalić. Wytrwałość to jest coś, co jest nam potrzebne niczym szata. Jak na przykład e, dobre maniery, dobre wychowanie, życzliwość, e, to powinno być e, naszą szatą codzienną tak naprawdę. No ale czasami dzieje się tak, że gdzieś ktoś po prostu doświadcza czegoś takiego, co jest przeciwnością. No i wtedy jest potrzebna wytrwałość. A zatem co to takiego jest wytrwałość? Wytrwałość można byłoby zdefiniować rozmaicie, nie tylko słownikowo, bo jeżeli ktoś chce sobie zobaczyć, to oczywiście może sobie zobaczyć do słownika yy, i w słowniku sobie przeczyta definicję. I dobrze jest bazować nieraz na definicjach, bo jest to jakaś normatywność yy, pojęć, o których mówimy, ale my sobie tutaj powiemy, że czy jesteśmy wytrwały, czy ty jesteś wytrwały. No na przykład ktoś podchodzi do ciebie i mówi, jak ty się nazywasz? A ty odpowiadasz, że się nazywasz Jan Kowalski. Syn na przykład, nie wiem, Piotra niech będzie. <laughs> No i jak mógłbyś to potwierdzić? Jak mógłbyś e, tą prawdę, ten fakt wylegitymizować dowodem osobistym? I tak samo wytrwałość to jest taka legitymacja postępowania człowieka, który postępuje wytrwale. Wytrwałość jest ściśle powiązana z cierpliwością. I tutaj to jest takie pomocnicze, jakby integralne pojęcie, no bo mamy jakieś nieprzychylne warunki i okoliczności, które sprawiają, że musimy być cierpliwi. No i ile czasu teraz? Mamy swoją wytrzymałość. Teraz tutaj trzeba zaznaczyć, że kiedy kończy się wytrzymałość, wtedy właśnie zaczyna się wytrwałość. Oczywiście pod warunkiem, że trwamy. No na przykład jak mamy coś w planie, żeby dopiąć jakiegoś celu upragnionego i mamy różne przeszkody, zaczynamy działać, zaczynamy zmierzać.
Ktoś nam rzuca kłody pod nogi, albo sytuacja powoduje, że te kłody się zwalają. No to my możemy się załamać, potykać, przewracać i płakać. I możemy zawrócić, ale wytrwały człowiek, jak mu rzucają kłody pod nogi, zbuduje sobie w międzyczasie tartak i dalej będzie myślał, jak wytrwale dążyć do celu. Czyli wytrwałość to jest konsekwencja również, zmierzanie wytrwałe do celu. Jak to się ma do naszej rzeczywistości leśnej? No na przykład oglądasz sobie jakiś kanał, gdzie kolega na przykład buduje jakiś szałas. O, na przykład, nie wiem, Wiking z lasu. Pozdrawiam ciebie, Wikingu. No i patrzymy sobie na takiego kolegę. Nie pogniewaj się, Wikingu, że akurat ty mi przyszedłeś na myśl. Jesteś sympatycznym i prawilnym człowiekiem, więc myślę, że się nie pogniewasz na Centuriona. No i teraz patrzymy, jak sobie ten nasz jakiś kolega, bohater kanału, już zostawmy na razie Wikinga, i on sobie buduje jakiś tam szałas. I my też tak byśmy chcieli. No to co musimy zrobić? No, buty założyć, prawda? Zaopatrzyć się w piłę. No, na przykład taką piłę, prawda? Może to być Bahco Laplander. Bardzo fajna piła. Nie wiem, jak to się dzieje, ale ostatnio u mnie to E D C. <laughs> No, może nie E D C, bo <laughs> w marynarce w pracy nie noszę za pazuchą, ale nóż to zawsze jest u mnie E D C. E, tak, nóż musimy sobie sprawić. E, generalnie wyszukać jakieś odpowiednie patyki, prawda, żeby, żeby to nie były byle jakie patyki, tylko żeby to były takie, które nadadzą troszeczkę nawet jak jakiejś tam estetyczności tej naszej ziemiance, naszej, naszej jakiejś budowli, prawda? Ziemiance mówiłem? Chodzi mi o konstrukcję z drewna. Sorry, słuchajcie, mimo że drugi dzień odpoczynku mam, to ja się czuję zmęczony. Eee, wybaczcie, jak się przejęzyczyłem. Chodzi mi o jakieś konstrukcje w lesie, nie wiem, szałas czy coś. Generalnie mówimy tutaj o wytrwałości. Znakomita herbatka. Wasze zdrówko. Albo na przykład e, spotyka nas inna przeciwność życiowa, na przykład choroba. Nie mówię tutaj o przeziębieniu.
Mówię tutaj na przykład o jakiejś chorobie, która wymaga jakiegoś długotrwałego leczenia. I nie chcę podawać jakiejś konkretnej choroby za przykład, żeby gdzieś nie prowokować dyskusji może medycznych, ale powiem wam, że oglądałem kiedyś taki film, gdzie pewien człowiek gdzieś został tam, no, uległ wypadkowi i nie było dla niego szans. A ten człowiek jednak nie załamał się, tylko gdzieś do przodu szedł i trwał. Może kończyła mu się cierpliwość, wytrzymałość, ale przetrwał. To znaczy, że był wytrwały. A jeżeli na przykład ktoś o nas źle mówi, oskarżają nas o różne rzeczy, o jakieś rzeczy najgorsze, z którymi my się nie zgadzamy i nie chcemy robić awantury, wywoływać wojny z kimś. Chcemy poczekać na jakieś pokojowe rozwiązanie sytuacji, to potrzebujemy wytrwałości. Tak naprawdę. Znakomita herbatka. Powiem wam taką jedną opowiastkę ciekawą. Był sobie ojciec, który miał kilku synów i oni chcieli być silni. I przyszli do tego ojca i powiedzieli: tato, my chcemy być silni. No dobrze, synkowie. A czy będziecie posłuszni mi? Tak, będziemy. Dobrze. A wiecie, że żeby być silnym, to trzeba być wytrwałym też? Tak, wiemy. No to weźcie ten kamień, który jest na środku ogrodu, a to był kamień taki wielki, a chłopaczki były młode. I przepchajcie ten kamień aż tam, gdzie jest ten płot. No i oni pchali, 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 pchali ten kamień. Po drodze kilku z nich, żeby skrócić tą opowiastkę, zniechęciło się i przestali pchać ten kamień. Ale jeden z nich pchał ten kamień, aż pewnego dnia ojciec przyszedł i powiedział: dosyć.
Mówi, wystarczy. A on powiedział, tato, nie udało mi się przepchać tego kamienia. Ja ci nie powiedziałem, żebyś go przepchał, tylko żebyś go pchał. Spójrz na siebie i zobacz, jaki teraz jesteś silny. Słuchajcie, jak przychodzą przeciwności, to one kształtują w nas wytrwałość. Znacie zapewne powiedzenie, które mówi, że co cię nie zabije, to cię wzmocni. Tylko teraz pytanie, jak na te rzeczy, które nas zabijają każdego dnia, reagujemy? Czy potrafimy się na przykład, tak jak ja teraz siedzę, a powiem wam, że sporo przeciwności w życiu miałem różnych i nadal mam. To nie jest miejsce, żeby tutaj mówić o tym, ale myślę, że z własnego doświadczenia również mogę powiedzieć, że warto jest pchać ten kamień i ćwiczyć się w tym, żeby być wytrwałym. Pomyślałem sobie, że to będzie dobry temat na pogadankę. Wytrwałość jest potrzebna każdemu z nas. Tobie, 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 tobie. Mówię do was. I mi też. I każdy ma swoją miarę wytrwałości. Wiadomo, że nie mówimy tutaj o wytrzymałości, bo wiemy, że w pewnym momencie każdy gdzieś może odpuścić. Ale chodzi o to, żeby mieć to nastawienie. Jeżeli upadniesz, to za każdym razem wstawaj. Powiem wam o takim chłopaczku. Kiedyś na moim osiedlu był sobie taki Robert, rok starszy ode mnie gość. I on był słaby fizycznie i od wszystkich dostawał w twarz. Szturchali go, dokuczali. I bywało tak, że Robert nie miał siły, żeby odpowiedzieć siłą na siłę, jak to na podwórku nieraz. Więc strasznie po prostu klął, wymyślał, groził i znowu dostawał. I jak się przewracał, to tak za każdym razem wstawał. I wiecie co? Podziwiałem zawsze tego Roberta i po dziś dzień nie wiem, co z nim jest, eee, gdzie on teraz jest, ale mimo tego, że był słaby fizycznie, Robert był wytrwały i nie poddawał się.
Jak pielęgnować wytrwałość na co dzień? Na co dzień to my nie siedzimy sobie w lesie przy herbatce, tylko spotykamy się z szarą rzeczywistością. Każdy z nas ma nad sobą jakieś zobowiązanie. Tego zobowiązania pilnują okoliczności. No bo ja akurat no, mam tyle fajnie, że ja tak mówię, bo no, nie mam jakiegoś tam szefa może nad sobą, ale muszę mieć samodyscyplinę. A wy na przykład jak jesteście, to też niektórzy tak musicie mieć jak ja. Pewnie, no bo może prowadzicie sami sobie działalność albo coś, albo może nie macie pracy, to musicie być wytrwali. Albo na przykład macie mało rozsądnego pracodawcę, który was wykorzystuje, albo zachowuje się do was w taki sposób, że narusza godność osobistą, albo w ogóle jakiś taki jest. Przyjmować to wszystko z jakimś takim nastawieniem, że ja mam swoją wartość i ja to przetrwam. Ja nie jestem może jakimś wielkim krasomówcą. To, co ja robię, to wolę to napisać i wtedy wiem, że będzie dobrze, bo dokładnie to przemyślał. Ale kiedy trzeba coś powiedzieć, zdefiniować, nazwać, to myślę, że kreując pewien taki emocjonalny obraz, jak to teraz robię, przekażę, co chciałem powiedzieć. O, z tego powodu nazywam siebie również prostym człowiekiem. I to dobrze. Prosty, inaczej też prostolinijny. Jeżeli ta pogadanka może się komuś przydać i jest dla kogoś miła, to się cieszę. A teraz troszkę autoironii. Jeżeli wytrwaliście aż do tej chwili, no to słuchajcie, chapeau bas. Szacun od Centuriona. No. Tak to jakoś jest. Co o tym myślicie?
No, taka chwila na zastanowienie się. Słuchajcie, Centurion chciał wam opowiedzieć parę miłych rzeczy i to zrobił. Jeśli komuś się to podobało, to fajnie. Cieszę się. Jeśli komuś się nie podobało, to nie cieszę się. Ale prawda jest taka, że ten kanał taki właśnie ma mieć klimat i ma trafiać do konkretnych, poszczególnych odbiorców. Nie do grup odbiorców, czy do jakiegoś bardzo szerokiego grona. To taki mały, niszowy kanał. On pozwala wyłowić garsteczkę ludzi, którzy myślą podobnie. A jeśli ktoś myśli inaczej, to jest tylko przechodzącym gościem tutaj. No i to wszystko. Chyba że coś jeszcze. Co myślicie? Coś pewnie myślicie. No to ja wam powiem, że to wszystko by było na tyle, co miałem do powiedzenia w tym odcinku. Zapraszam do użytkowania rzeczywistości leśnej. Zapraszam na kolejne odcinki. Bądźcie wytrwali i pchajcie ten kamień.